Siemano, jestem MinecraftBluxPL, dzisiaj gramy na Igrzyska Śmierci, są 4 sekundy. No. I biegniemy. Dobra, i w ogóle nie znam tej mapki. I biegniemy gdzieś. I nie wiem. Co to jest? Chodźmy tam. Może coś tam będzie? Nikt nas nie goni na razie, to dobrze. Ochrona została wyłączona, czyli możemy się bić. Tak. Okej. No, ktoś umarł już. Ciekawe, czy ktoś tutaj będzie. Coś. Skrzynka. Dobra. Nie. Tutaj jest parkour, ale ja nie będę go przechodził, bo jestem słaby w parkurze. I nie ma żadnej skrzynki. Smutno. Tak. Coś tutaj będzie? Dzięki, wiesz. Okej, coś tutaj będzie? Nie, chyba nie. <laughs> Damy radę. No. I teraz biegniemy tu. I pewnie coś w tym domku będzie, ale nie jestem pewien. No. I biegniemy. Nic nie ma. Czemu? Nic nie ma. Czy wy to widzicie? Nic nie ma. Dobra. Grałem na poprzednich arenach i w ogóle też niczego nie było. I było mi smutno. Co to jest grzybkowy raj? Coś tutaj będzie? <clears throat> Sorki, że mam chrypę, ale przez chwilę krzyczałem, bo też grałem i strasznie się spinałem i krzyczałem. No, tutaj coś będzie. Pamiętaj, aby nie zawierać sojuszy. Nie zawieram sojuszy. Co ja zrobiłem? I skrzynka! No i co mi to da? Co mi to da? No. Dzięki, naprawdę. Przydaje mi się to.
Ała. Ała, gdzieś piorun walnął. Boję się. Ja już się boję. Tam jest złoty coś złotego. I musi być tutaj skrzynka. Oby. Chcę mieczyk, byle jaki, ale żeby był ten mieczyk. I czy... Słyszałem tego. Skrzynka. Miecz! Brawo, brawo! Super, mamy miecz. Już możemy każdego zabić. Już mamy 50, 65% o skrzynka. O, mięso, fajnie. Nieprzydatne. No. Okej, biegniemy sobie tutaj, bo jeżeli będą jacyś ludzie, to będzie źle! Będzie bardzo źle. Tak, to mój brat. Brother. Mam taką drukarkę Brother. <laughs> No. Nie wiem, czy to będą prawa autorskie, ale spoko. Dobrze. Chętnie bym zabił jakiś ludzi, ale nie jestem terrorystą i nie będę zabijał ludzi, ale będę w Minecrafcie. No. Przydałyby się skrzynki. Nieprawdaż? Dobra. No, jakiś koblem tutaj jest dużo. I się boję, bo ostatnim razem, jak szedłem, tutaj była płytka naciskowa i gdzieś wpadłem. I widzicie to? Naprawdę mam diamond tego. Jak to się nazywa? Napierśnik czy coś? Jak? Coś takiego. Jakiś diamond napierśnik chyba, dobra. Nieważne, ale mam diamond napierśnik! Jej! No i przydałby się jeszcze diamond, przydałby się jeszcze diamond miecz i byśmy wszystkich rozwalili. I by było super. Tam są jacyś ludzie. Jestem owcą. Cześć, owca. To mój kolega.
Ty! Ty! Ty, co się stało? Ała! Ej, on ma żelazny miecz! Deathmatch! On ma żelazny miecz! Jest! Brawo! Wygrałem arenę! Jestem koksem pro. Super. Jesteś głodny? No i ja myślę, że to już jest koniec tego odcinka i jeżeli dany odcinek Ci się podobał, zasubskrybuj mój kanał i zasubskrybuj mój kanał, jeżeli chcesz być na bieżąco, i daj łapkę w górę. No, jeżeli nie, to w dół. I tak. No, to trzymajcie się. Sekundka. Trzymajcie się, do widzenia.